Cześć, z tej strony ujea, witam wszystkich serdecznie w World of Warships w Best Team Ever. Bitwa, bitwa, którą miałem w krafach, gdzie miałem obrażenia powyżej stu pięćdziesięciu tysięcy na tym okręcie, więc gra stwierdziła, że jestem, jestem tutaj naprawdę zbyt dobry i muszę dostać po prostu w nagrodę najlepszych z najlepszych, tak zwaną elitę, Sniper Teams. No i Sniper Teams tutaj gniecie system, po prostu gniecie system, <laughs> sami będziecie mogli zobaczyć, co tutaj się dzieje. Jest magia, magia i czary. Tutaj naprawdę Harry Potter nie miałby żadnego zaklęcia na, na ten team, <laughs> nie, nie wiedziałby jak, jak, jak to wesprzeć, nie byłoby opcji. No naprawdę bitwa, w której więcej się chyba śmiałem niż grałem. Patrząc, co tutaj się dzieje i co robią chłopaki. Mam nadzieję, że to same chłopaki, bo wstyd, wstyd być po prostu dziewczyną w tym teamie. Wierzę, że dziewczyny grają lepiej. Zdecydowanie lepiej. No i cóż, na razie nic nie zapowiadało tragedii. Na spokojnie sobie wszyscy płyną. Na C i na B bardzo sensownie, a powinno być odpuszczone. W tym wypadku, skoro tak nas rzuciła, nie inaczej, pięć okrętów powinno bijać ostro na C. Pozostała flota tutaj na B się rozlokować, poczekać, co się będzie działo, gdzie trzeba przenieść swoje główne siły, połączyć i dopchać przeciwnika. No to tyle w teorii. <laughs> Teoria, jak wiadomo, nie ma żadnego, ale to absolutnie żadnego pokrycia z praktyką. Dlatego ci, co tam badają teorię, a ci, co są praktykami, to wiadomo, że się nie lubią, bo to się wszystko mija. Rozjeżdża w dwie różne strony. No i cóż, już widzimy, że jeden pancernik tak strasznie szeroko, że poza niszczycielami na B reszta nie wiadomo co się dzieje, jakaś dyskoteka, karaoke, coś tam chyba śpiewają. Nie wiadomo. No może ktoś coś zgubił, mu wypadło i teraz wszyscy wskoczyli do wody i tego szukają. Nie wiadomo, naprawdę nie wiadomo co się tam dzieje, ale musi być jakiś problem naprawdę gruby, że dwa, cztery, pięć okrętów i to trzy pancerniki, dwa krążowniki stoją i myślą, co robić. No nie wiadomo. C bez problemu przejęte, więc tutaj już wszystko powinno się e, udawać w tym kierunku. Mistrz nad mistrzami to jest nasz najlepszy snajper e, i on tutaj no, główne skrzypce gra w tej bitwie, wiadomo. E, no zobaczcie, te dwa niszczyciele nabiał straciły i nie wiadomo co robią. Cała flota zobaczyła, że tu jest przeciwnik, więc kierunek tit, tit, ale ewentualnie tu obrała. Ja tymczasem, używając magicznego urządzenia zwanego radar, zaraz postaram się tutaj odstrzelić Udałoja na środku, który no, miał, miał pecha, że akurat tutaj byłem. No, dosyć agresywnie wbiłem jako najbardziej agresywny okręt tutaj, nic nie poradzę, najmocniej przepraszam. No teraz On praktycznie też e, dał mi częściowo, zaraz to będzie można wykorzystać, jakąś zasłonę. Jak widzicie, o tutaj e, ten dymek jest dosyć, dosyć przyjemny. E, tymczasem już te dwa niszczyciele, które nie wiedząc czemu odbiły gdzieś tu, już nie żyją. Nie potrafię tego <laughs> skomentować i wyjaśnić. Jakoś padły. Nie wiadomo, co się stało. E, więc cóż, dwa kapy stracone, połowa floty, nie, co ja gadam, jaka połowa? Cała flota nic nie robi. E, no, genialnie, naprawdę genialnie. To jest taki, można nagrać poradnik, jak nie grać w tą grę. Właśnie tak jak tutaj, niszczycielami zamiast wbić na kapa, na tego B, tutaj mieliby pomoc ode mnie, udało i by raz, dwa zszedł, przejęlibyśmy ten środek, moglibyśmy coś ugrać. E, tutaj te wszystkie bolki z bolkowic mogłyby tutaj sobie wpłynąć, się rozlokować, tu już wszystko powinno dołączać, już tu powinno być cała piękna flota, ten niszczyciel tu, jeden mógł zostać tu, dwa tutaj rozlokowane, wszystko świecą i nie ma czerwonych. Ale nie, to nie ta bajka. <laughs> Przykro mi, to nie ta bajka. Tutaj jest bajka na przykład taka, że Fletcher płynie na torpedy i robi puf, ojejku, torpedy. Zdziwienie, zdziwienie wielkie. Fletcherem można wyminąć prawie wszystko, to jest chyba najzwrotniejszy niszczyciel w grze. No, no ale cóż, prawie robi wielką różnicę, tak przynajmniej w jakiejś reklamie kiedyś mówili. E, więc tutaj też zrobiło różnicę. Już widząc, co się tutaj dzieje, miałem fatalne po prostu e, wyobrażenie tego, jak skończy się ta, e, ta batalia. No ale cóż, jeszcze, jeszcze, jeszcze wierzyłem. Wierzyłem, że może się uda, może się tutaj skoncentrują jakieś większe siły, odstrzelimy od takiej Yamato, które tutaj sobie płynie dosyć miło i przyjemnie. Ale Yamato już skądinąd słusznie, widząc, że tu stoi cała nasza flota, w dodatku nietknięta, bo to sami snajperzy. Zaraz będę snajpić w Yamato, więc powinno uciekać. Zobaczcie, strzał z trzech dział, oczywiście buff za jedenaście. I to jest tylko jedna trzecia ognia tego okrętu, więc jakby poszło ze wszystkiego, to prawdopodobnie bym był na ogryzku. Chwała Bogu, że tylko jedna bateria we mnie strzelała. Tak jak mówiłem, Des Moines strasznie obrywa. Jeszcze z Yamato to nie, on, on, nie walczcie absolutnie z Yamato. Yamato was dziurawi na wylot. Tam tylko części potem zbieracie na, na przestrzeni takiej naprawdę sporej, bo rozlatują się we wszystkie strony. Zobaczcie w ogóle, jaka celność tego okrętu. I znowu buła za dziewięć i pół. dwadzieścia tysięcy prawie zniknęło bardzo szybko. Tak jak mówię, tylko jedna, jedna bateria dział nas waliła.
Więc tutaj jeszcze sobie starałem się jak mogłem e, te Yamato troszkę nadpalić, nadgryźć. O, no bardzo, bardzo, kurczę, to jest wkurzający pancernik. Zobaczcie, buf, dalej, <laughs> sześć i pół buła z piętnastu. Um, okej, okej. I jeszcze buf od Zao. Stwierdziłem, że trzeba zniknąć. Mam tutaj masakryczne wsparcie. Nie wiem, co robią snajperzy, bo jest ich tu tak wielu na, na wyśmienitych pozycjach. Czy oni coś tam widzą? Przecież tu jest górka, tu jest górka, ten tu ma górkę. O co chodzi? <laughs> Jaki oni mają plan na tą bitwę? Naprawdę nie wiem. To są, to są wymiatacze z Oklahomy chyba. Ci tacy naprawdę najlepsi z najlepszych tutaj, z celem takim, że po prostu co strzał, to nie ma okrętu. Tak mi się wydaje. Zobaczcie. Montana praktycznie cała. Grosse Kurfürst cały. Izumo. No to zobaczcie, tutaj wszystkie okręty są calutkie. Minęło już, yy, zaraz będzie, no dobra, powiedzmy, że siedem minut bitwy. Jak będzie, że minuta na dopłynięcie, no to są okręty, które walą tam już yy, dosyć konkretnie w, w, po pierwszej minucie. I nic. I nic. Ech, no tutaj w ogóle taka malutka grupka nam się troszkę wysforowała do przodu, coś chce pograć, fajnie, naprawdę fajnie. Ta niszczarka, która już jako jedyna została, coś tam świeci, coś tam stara się grać, ale nic nie idzie, bo no, czasem po prostu nic nie idzie. A więc te okręciki sobie już tutaj gdzieś tam zasuwają. Zobaczcie, środeczek zaraz mm, tutaj coś mi mignie i postanowię a, spróbować odstrzelić. Jeszcze jakiś mały comeback, może się uda. Dalej jest szansa, trzy do jednego. Nie, takie bitwy już się wygrywało. Niemniej jak widzę, że tutaj praktycznie większość okrętów, zobaczcie, jak jest ładnie rozlokowana czerwonych. Teraz jest Yugumo, więc radarek robi swoje i zaczynamy troszkę męczyć. Tyle, że zobaczcie, no tutaj za tą górkę oczywiście mogę się schować i nie będą we mnie strzelały te okręty, ale tutaj idzie coś ciężkiego. U nas oczywiście chłopcy mogą bić tylko w tą górę. Może oni dostali jakiś kontrakt budowlany, taki, że mają zniszczyć tą górę, nie wiadomo. O co tutaj chodzi? Może mieli po prostu jakiś teren rozwalić, zbombardować, nie wiadomo.
Ech, masakra. Skończył się mój sprzęt piękny, a świecony jestem przez tego pana, a więc mogę jedynie tutaj sobie stać, płonąć i czekać, aż mnie dobiją. Taki koniec smutny. Jak widzicie, pomału już coraz więcej okrętów zaczyna tonąć. No, zostały już prawie same pancerniki u nas, nie licząc mnie i tego biednego niszczyciela. No, nie, no tak to jest, jak się coś próbuje ugrać, kogoś złapać, a pomocy nie ma żadnej, zauważcie, żadnej. Może oni nie rozróżniają kolorów i nie wiedzą, w kogo strzelać. Może jest też taka opcja, nie wiadomo. Co się tutaj dzieje? Zobaczcie, te <laughs> pancerniki już wieją. Zobaczcie na to. Chłopcy zobaczyli, co się ze mną dzieje, mówią, <laughs> nie, nie, ja się na to nie pisałem. Panie, ja mam nowy lakier. Nie, nie. <laughs> Spadam stąd. Nie o to mi chodziło. Ja miałem sobie spokojnie posnajpić. A o co tutaj chodzi? No to jest jakiś fatalny team. Krążowniki nic nie robią, niszczyciele nic nie robią. Ja miałem stać, kurczę, panie, na A osiem, A dziewięć i spokojnie strzelać. A tutaj przeciwnicy są na dziesięć dwanaście kilometrów. Nie pisałem się na to. Nie po to mam zasięg dwadzieścia parę kilometrów, żeby walczyć na dziesięć. To nie ma sensu. Więc jak widać, no tutaj te pancerniki miały słabych towarzyszy broni i no skończyło to się tak, a nie inaczej. Możemy pooglądać, jakże tutaj fantastycznie czerwoni nas klepią. Wydaje mi się, że tutaj trudniej jest zabrać mi dla trzy czterolatka cukierka. Naprawdę. Trudniej jest zabrać cukierka niż było rozwalić nas. Easy peasy to po prostu była bitewka. Naprawdę. Totalny, totalny nieogar praktycznie całego naszego ciężkiego sprzętu. Właściwie nic, nic nie robili. Pływali nie wiadomo gdzie. Ale, ale przeżyli. <laughs> Więc opłacało się, prawda, że się opłacało, prawda, że się opłacało. Lamy zginęły, a najlepsi przetrwali. Snajperzy, mistrzowie gry. O, gratulacje. Tutaj naprawdę fantastyczna gra naszego teamu. Ciężki sprzęt, jak zawsze na nich można liczyć. Chłopaki tankują, że uh, ostro. Spójrzcie na to, bo to mówi wszystko o tej grze. Ogólnie e, oczywiście dostaliby w pierdziel jakich mało, jakby tylko jeszcze czasu starczyło, ale już punktów nie mieliśmy. Nie wiedzę czemu. Przecież o kapy się nie walczy. To też jest bez sensu, jak mawia mój padawan. E, więc punkty się skończyły. E, no i cóż. Spójrzcie, jakie fantastyczne wyniki tutaj mamy. Po prostu wow! Jest jeden okręt, który przekroczył pięćset poza mną.
Wow. Naprawdę, gratulacje tutaj wszystkim, bo to była jedna z najlepszych bitew, <laughs> jaką ostatnio w ogóle miałem. Więc tutaj muszę naprawdę przyznać, że matchmaker jak, jak chce, to potrafi. Tak dobierze, kurczę, że ryneczek Lidla po prostu mięknie, mięknie i wysiada. Ma tutaj taką konkurencję, naprawdę ryneczek, że o rany bolka. Tutaj macie najlepsze warzywa, a nie na ryneczku Lidla, moi drodzy. Tutaj są najlepsze warzywka. O rany. Jest to tylko śmiać z takich, z takich gier, no są po prostu żałosne, żałosne i tragiczne. Rankedy, wróćcie, wróćcie naprawdę, bo tam mimo, mimo całego badziewia, jakie było na rankedach, takich rzeczy, takich rzeczy nie było. No zawsze znalazło się kilku graczy, którzy w mniejszym lub większym stopniu coś, coś ogarniali. Oczywiście nie grałem rankedy dwa ostatnie tygodnie, bo wtedy wiem, że tam też ryneczek Lidla ma promocję i jest e, niezła masakra. No ale cóż, moi drodzy, tak to już bywa na wojnie, że się jedne bitwy ma takie, że jest się absolutnie bez szans, a drugie, że szanse są wyrównane, a trzecie to my jesteśmy wśród czerwonych i tak, wśród, wśród czerwonych i tak klepiemy zielonych. Czyli po prostu wylosuje nam mm, takich graczy, którzy będą mogli rozłupać wszystko w kilka chwil i się e, skończą punkty. No cóż, co począć. Najlepiej by było, jakby tak naprawdę matchmaker zrobił coś takiego, żeby połowę tego teamu dać tu, połowę tego teamu dać tu i wtedy byłaby w miarę fajna gra. No ale jak już mówiłem wcześniej, za dobrze mi szło na Des Moinie, więc musiałem dostać coś takiego, żeby <laughs> znać swoje miejsce. Więc znam swoje miejsce, jest w przegranym teamie. Niech i tak będzie. Słuchajcie, dzisiaj, dzisiaj piątek, więc o dwudziestej trzydzieści zapraszam serdecznie wszystkich tych, którzy lubią sobie ze mną popływać, pozadawać pytania na stream Twitch T V łamane na ujea i tam się, tam się bawimy, śmiejemy i wznosimy toasty za to, że już weekend, hooray. W następny piątek na streamie będzie Falati dla wszystkich tych, którzy chcą porozmawiać z naszym polskim pracownikiem Wargamingu. Będzie ku temu okazja i nawet wcześniej, bo, bo stream będzie wyjątkowo od osiemnastej, więc nie o dwudziestej trzydzieści jak zawsze, tylko o osiemnastej za tydzień w piątek, czyli to będzie, co to będzie? Za tydzień w piątek jest trzydziesty pierwszy. Ostatni dzień miesiąca. Będziemy gościć drugiego już pracownika Wargamingu i miejmy nadzieję, że nie ostatniego, a też W L W mówił, że chętnie znowu zrobi powrót i pogra, więc Za jakiś czas i go będziemy widzieć. To tyle, jeśli chodzi o ogłoszenia. No i pamiętajcie, nie tylko wy macie best teamy u siebie, nie tylko u was są mistrzowie snajpienia i naprawdę no, wybitne jednostki, które potrafią wyławiać przeciwników z dwudziestu czterech kilometrów, ale jakoś nie wychodzi. No, starają się, walą, snajpią fantastycznie, ale wszyscy pływają. Może jednak nie warto snajpić. Eee, żartowałem, <laughs> snajpić trzeba. Snajperstwo to podstawa tej gry. Snajperka w dłoń i jazda. Tym optymistycznym akcentem kończę ten odcinek. Trzymajcie się. Hej!